Symbol opatów z Broumowa. Brzewno. Jesteśmy dzisiaj na starym cmentarzu w Ruprechticach. Zawsze się tutaj wybierałem, jakoś nigdy nie mogłem się wybrać. A miejsce jest naprawdę magiczne, bo oprócz niedawno odrestaurowanego kościoła mamy stare, całkiem nieźle zachowane nagrobki po niemieckie, czyli coś, co lubię. Tutaj jest inny świat. Tu już nie ma wojen. Tu już jest tylko wieczny spokój. Zobaczcie, co jest w ogóle za murem okalającym. Jakie fajne góry. A tutaj świat umarłych. Coś niesamowitego. Trzeba to lubić. Trzeba lubić obcować z wiecznością. A tu przed nami jawi się piękna dzwonnica z XVIII wieku, z początku XVIII wieku. Robi wrażenie. To jest pięknie okolone takim pięknym płotem. Rodzina Józef Henzel. Fabrykant Dietersbach, ale Dietersbach? Przecież to jest Podgórze w Wałbrzychu, tak? Dietersbach, tak, fabrykant. Fabrykant Dietersbach. 1808-1886 zmarł. Auf Wiedersehen. Ciekawe, co to może być. To jest dosyć interesujące.
Jest to naprawdę wielkościowo przypomina łóżeczko dziecięce. Albo zobaczcie ten. Mega. Naprawdę mega. Powiedzcie proszę, bo ja to nagrywam telefonem komórkowym, jak to jest z jakością, czy jest to do przyjęcia? Bo bardzo często moje wyjazdy są takie spontaniczne, że nawet nie mam kiedy, że tak powiem, naładować aparatu, naładować baterii. A telefon zawsze mam pod ręką, a że zamieniłem się z córką na telefony i tym, co obecnie nagrywam, ma stabilizację obrazu, to jest Motorola G30. I czy jest to akceptowalny obraz? <clears throat> Gwoli ścisłości jestem jakieś 2 km od Mezimesti. Mała wieś z jakże uroczym cmentarzem, na który się wybierałem, tak jak mówię już wielokrotnie. Piękny rodzinny grobowiec. Inskrypcje nie do przeczytania niestety. I kolejny. Zobaczcie, ile tego jest. Ja nie będę pokazywał oczywiście wszystkich, tylko postaram się pokazać wam te najładniejsze. Wow.
To jest jakaś kaplica albo jakaś kostnica, ciężko jest stwierdzić mi. Zobaczcie, można tu ręce umyć. Są ręczniki. Można ręce wytrzeć. No, tutaj widzę, że już leżą bardzo bogaci ludzie. Widzicie te tutaj potężne grobowce? One mają po 2-3 metry. Ten ma około 3 metrów, a ten to nie wiem, ze 4 metry, 5. Podejdziemy do nich, obadamy. Także jak widzicie, Ruprechtice kiedyś nazywały się Rupersdorf. A tu mamy zdjęcie takiego jegomościa, jakiegoś oficera. Pomnik już leży niestety. Natomiast tu jest ciekawe zdjęcie, takie naprawdę z epoki. Zobaczcie sami. Ernst Geisler, urodzony 887, zmarł w 1916, tak? No to ty tak staro... Aha, bo ty tak staro wyglądasz, ojciec, bo ty masz brodę. Szanowny panie, dlatego tak. Jakby ktoś to mógł mi odczytać, bo ja tu nie mogę sobie tego odczytać z automatu przez tłumacz, dlatego że jestem w Czechach i nie mam włączonego internetu. Jakby ktoś mi mógł to odczytać, bo coś gość młodo umarł.
Niesamowicie wystawny. Rodzina Rutestedt, Familie Heinel, nie wiem, Richard Hoffman, Ferdynand, to jest wiele rodzin tutaj, ale gdzieś skoligaconych najwyraźniej. Mogę troszkę odrobinę podejść, bo są schody. Natomiast nie jestem w stanie tego rozczytać. Pierwsza z lewej Sherlin? Nie, Ferdynand z domu Ferdynand Heinzel. Urodzona 1820, zmarła 1888. Natomiast środkowy, tu są podwójne w ogóle. 1818, zmarł 1901. Anna Kranz na dole, 1910 urodzona, zmarła 1931, młoda dziewczyna. U góry mamy Richard Hoffman, urodzony 1851, zmarł 1906. Na dole 1851, zmarł 1921. Natomiast ten pomnik jest to raczej pomnik upamiętniający bitwę. Piękny. Boże, jak ja kocham takie miejsca. 1000 razy tu powtarzam, że tu się czas zatrzymał. Są niezwykłe. Czuję się tu intruzem, bo jestem żywy.
Tu chciałem Wam pokazać w miarę współczesne zdjęcie, znaczy pomnika w miarę współczesnego, ale gdzieś tutaj przodkowie, zobaczcie, czy ten pan gdzieś służył w Legii Cudzoziemskiej, czy jakimś żandarmem był? Niech się może ktoś wypowie.
Familie Anselm Heinzel. Rodzina fabrykantów. Piękny. Co to może być za postać? Jeszcze mucha siadła. Powiedzcie mi, co to może być za postać? Jakiś pielgrzym? Może jakiś opat? To może być opat, wiecie co? Nie chcę tutaj szerzyć herezji, zatem napiszcie coś w komentarzu, co ta figura przedstawia. Ale naprawdę piękny, nieziemski. A powiedzcie mi, moi drodzy, dlaczego ten aniołek jest tak jakoś dziwnie zniszczony, jakby był wydziobany przez sikorki, albo jakby był rozpuszczony? Bo to bez wątpienia jest piaskowiec. Zobaczcie całą postać, jak to wygląda. No nie spotkałem się jeszcze z taką destrukcją. I to by było chyba na tyle naszej wycieczki. Wszystkich grobów wam nie pokazywałem, byłoby to zbyt, zbyt monotonne. Nie każdy lubi cmentarze, a chciałem zainteresować również tych, którzy niekoniecznie przepadają za cmentarzami. Jak widzicie, tutaj w środkowej części mamy groby współczesne, natomiast tu dookoła mamy już same groby z okresu przedwojennego. Nie wiem, czy tam widzicie, mamy plebanię, w której mieszkał ksiądz, pewnie z gosposią, może nawet dosyć ładną. Obecnie jest to też plebania.
Dobra. Z tego cmentarza byłoby to na tyle. Nic nas nie rozjedzie, nic. Auto możemy sobie tutaj spokojnie zostawić. Jest mały parking. Nic się nie powinno stać. Jest nawet tojto, jak widzicie. <clears throat> Piękna pogoda dzisiaj. Dobra. Trzymajcie się. Cześć.